Świetnie. Już idę. Witam w butiku Karuzela, gdzie każdy strój to szyk, klasa i wytworna elegancja. Sapphire Shores! Królowa popu!
Jak się pani miewa, panno Rarity?
To pani zna... zna moje imię?
Oczywiście, że znam, kochanie. Staram się być na bieżąco z nazwiskami młodych projektantów, a koński magazyn mody chwali cię pod niebiosa.
Coś takiego. Jeśli to sen, to nie chcę się budzić. Czy mogę coś dla pani zrobić?
Przede wszystkim mów mi po imieniu.
Co mogę zrobić dla ciebie?
Jak pewnie już wiesz, wkrótce wyruszam w trasę koncertową po całej Equestrii. Sapphire Shores, Zeke Follis! I chcę wyglądać fenomenalnie!
Mam coś tu dla ciebie. Sapphire Shores, pozwól, że ci pokażę prawdziwe krawieckie arcydzieło. Jest naszywane najprawdziwszymi brylantami.
O, ależ to po prostu dzieło sztuki! Biorę je.
Serio?
Och tak, chcę ich pięć, każdy z innymi kamieniami.
Co proszę?
Zmianę kostiumów.
O!
<laughs> Widzę, że wciąż mam to coś.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Kucyki i psy.
Co ty mówisz? Sapphire Shores, ta gwiazda popu, jest odlotowa! Utalentowana, piękna i... E, nawet w połowie nie tak piękna jak ty. Ty jesteś sto razy piękniejsza i zdolniejsza i...
Spike, damy nie znają zazdrości.
No przecież! Ale odpadłaś, kiedy weszła, co?
Damy nigdy nie odpadają, Spike, ale że byłam pod wrażeniem, to prawda. Muszę znaleźć kamienie do dekoracji kostiumów. O, a, a!
Znalazłaś?
Tak jest, tam są!
O, O, te niebieskie wyglądają tak apetycznie.
Spike? Dostaniesz potem trochę na przekąskę, ale najpierw muszę ich zebrać więcej, bo inaczej nie wykonam zamówienia.
Wielka szkoda, ale trudno.
Idziemy dalej? Przed nami mnóstwo roboty.
Jak sobie dama życzy.
Spike? Wykazałeś się dzisiaj cierpliwością i w nagrodę chcę ci coś podarować. To specjalnie dla ciebie. Czy coś nie tak, Spike?
Skąd? Jest przepiękny.
O, ruszaj za mną szybko, tam są następne.
Dla mnie. Od Rarity.
Tak, skarby, skarby, drogocenne klejnoty. A ten tam to łowca brylantów. On zdobędzie dla nas wszystkie brylanty świata i więcej. Bierzmy się za smoka.
Spike, gdzie jesteś?
Co? A to kto?
Nie wypada, żeby dama czekała na ciebie.
Idę!
Czuję, że tym razem trafiliśmy w dziesiątkę, że tak powiem.
Bingo!
Mm, więc to nie smoka szukamy, ale kucyka. Bierzmy go!
Wiesz, Spike, myślę, że na dziś wystarczy. Mam tu dość materiału na wszystkie kostiumy. Możemy wracać do... O, co to? Nowe złoże? O, to dziwne. Kamień na drzewie? O! E, dzień dobry. E, jak się pan e, miewa? Ja jestem Rarity, a to mój przyjaciel Spike. A pan jest...
Pies na diamenty.
Doprawdy, więc to dlatego interesują pana kamienie. Diamenty to ponoć najlepsi przyjaciele dziewczyny, ale teraz widzę, że także i psy w nich gustują. <laughs> Więc, <clears throat> czy pan też szuka kamieni?
Tak, wszyscy trzej.
E, proszę?
Szukamy kamieni, a ty jesteś w tym lepsza od nas, więc teraz będziesz pracować dla nas.
Uciekaj! Szybko!
Spike! Uciekaj! Jazda!
Mam cię!
Ratuj się! Trzymam go!
Nie! Jak bombka na choince!
Rarity, nie!
Natychmiast mnie zostaw, słyszysz? Puszczaj mnie, łobuzie, bo pożałuję!
Rarity!
Spike!
Co? Gdzie? Jak?
Spike, złapałeś oddech?
Tak. Złapałem.
Super, więc powiedz, co wiesz.
Bo dotąd powiedziałeś tylko tyle.
Rarity! Las! Psy! Dół! Skarb! Porwana!
Nie bardzo wiemy, czego się trzymać.
Jasne. Byliśmy w lesie szukając kamieni, kiedy pojawili się ci trzej.
Jacy trzej?
Nazywają się psy na diamenty. Porwali Rarity i zniknęli w dziurze pod ziemią.
Damy sobie z tym radę. Zejdziemy za nią pod ziemię i ją znajdziemy.
O, więcej dziur niż w szwajcarskim serze!
No chodźcie. Nie ma się co zastanawiać. Halo! Uuu. Dalej! Jak najszybciej musimy zejść pod ziemię!
Orety!
Nie można się przebić!
To się jeszcze okaże! A. A. A.
Uff, grunt to refleks. Ja nawet lubię się czasem upaćkać i pobrudzić, ale Rarity z tą jej manią czystości... Och, Rarity!
O, ja nieszczęsna! Co ja mam teraz zrobić? A! Fuj! Fuj! Jak tu brudno! O, to okropne! A! Co za nora! Nie mogę! Już po mnie! Nie! Niech mnie ktoś stąd wyciągnie! Na pomoc!
Ona tam nie wytrzyma.
Zablokowali wszystkie wejścia.
Możemy je odblokować. Dalej!
Brać ich!
Te podziemne stwory są takie paskudne, a biedna Rarity musi je znosić. O!
Dawaj paciorki!
Dawaj ozdoby!
Dawaj koraliki! Gdzie są drogie kamienie?
Biedna Rarity. Ma ktoś jakiś pomysł?
No przecież! Już idę jedyna!
Ha? Spike, to naprawdę bardzo szlachetne. Poświęcić kamień, który ci dała.
Nadobna Rarity, nie obawiaj się niczego. Ja cię uratuję. Chodźcie tu, kundle! Strachajła!
No.
A, tu jesteście. Macie stracha?
Licz się ze słowami. Ochrona do nogi!
A teraz, gdzie jest moja Rarity?
Spike, wiedziałam, że mnie uratujesz!
Nic mnie nie powstrzyma, o pani.
O, Spike, jesteś moim bohaterem.
Mm.
<laughs> Wolnego, kochasiu!
O, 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 rybka bierze! Rybka bierze!
Trzymaj się, przyjacielu!
Applejack!
Twilight! Co tu robić? Co tu robić?
Zaczekajcie! Haha, super! Gotowe! Teraz znajdziemy Rarity.
Um, ale dokąd tu iść?
Tyle tuneli, który z nich prowadzi do Rarity.
Trzeba będzie sprawdzić wszystkie po kolei.
Życia nam nie starczy. Musi być jakiś inny sposób.
Ja wiem, trzymają ją tam, gdzie jest najwięcej diamentów.
Ale Spike, tylko ona jedna wie, jak je wyszukiwać.
Nie tylko ona, ty też. Musisz tylko przywołać zaklęcie.
O rety, masz rację. Kiedyś mi pokazała, jak to się robi. Muszę to sobie przypomnieć.
Widzisz? Udało ci się! Szybko! Pomoc nadchodzi! Trzymaj się, Rarity, już niedługo!
Zostawcie mnie, proszę! Wypuśćcie mnie!
Nie!
Jesteś dla nas bardzo cenna!
Zostaniesz tu! <laughs>
Ale czego wy ode mnie chcecie?
Kamieni!
Tak, kamieni drogocennych.
Znajdź je! Znajdź je dla nas!
O, tylko tyle! Tutaj. Całkiem niezłe złoże kamieni. Który z was mnie odprowadzi do wyjścia?
Super! <laughs> Świetnie! A teraz je dla nas wykop!
Co? Zdawało mi się, że miałam je tylko znaleźć.
Tak, znaleźć i wykopać.
Wykopać.
Tak, kop!
O. E. He. E.
Co ty wyprawiasz? Miała się wykopać!
Nic z tego! Zanim zostałam podstępnie wciągnięta do tej nory, zrobiłam sobie pedikiur i nie zamierzam go rujnować, bo komuś się nie podoba mój sposób kopania. O! Ha! E!
No, jak pragnę zakwitnąć! Dobra, już przestań, dość! Kopać psy! Tylko szybko!
Kto nie chce kopać, idzie w zaprzęgu.
To chyba żarty. Nie rozumiem, o czym mówisz.
Oni załadują, a ty pociągniesz wagon.
Twój cenny pedikiur na tym nie ucierpi.
Też byście mogli zadbać o paznokcie. Robicie sobie czasem manikiur, drapiecie mi boki tymi szponami.
Przestań wreszcie gadać!
O, orety, co tu tak śmierdzi?
Śmierdzi!
A, wszystko jasne, twoja gęba.
Dość tego! Kucyk do roboty!
Skoro nalegasz, ale muszę powiedzieć, że warunki pracy masz tu fatalne. Brudno i wilgoć, grzywa mi całkiem oklapnie i powietrze zatęchłe. A gdy próbuję odetchnąć, robi mi się niedobrze przez was.
Nie kąpaliście się pewnie od miesięcy. Słyszeliście kiedyś o mydle? Wszystkim wam przydałaby się kąpiel. O, woda, woda! Strasznie mi się chce pić. Chyba macie tutaj wodę.
O, ja cię kręcę, nie wytrzymam! Milcz, kucyku!
A, to kolejna sprawa. Nie lubię, żeby się do mnie zwracać per kucyku. Ja jestem damą i tak macie mnie traktować. Mówcie do mnie panno lub Rarity lub panno Rarity.
Dosyć! Przestań jojczeć! To nie do zniesienia!
Jojczeć! Ja wcale nie jojczę, tylko składam skargę. Chcesz usłyszeć jojczenie? To jest jojczenie! O! Ta uprząż jest strasznie napięta, wrzyna mi się w bok. Poluzujcie mi ją. O, tak to boli! Jest zardzewiała! Nie możecie jej trochę wyczyścić? Zostawi plamy! A ten wagon robi się ciężki. Dlaczego ja go muszę ciągnąć?
Eee, zamilcz!
Przestań jojczeć!
A jak inaczej mam się poskarżyć na swój los?
Ech, zrobimy, co zechcesz, kucyku. Zrobimy, co zechcesz, panno Rarity. <laughs>
Co zechcę? Ach, woda zupełnie bez bąbelków. Ale już lepsze to niż nic.
Zaraz! Dlaczego my to robimy?
Żeby nie słyszeć więcej tych potwornych kucykowych jęków, pamiętasz jeszcze?
Tak, tak, pamiętam. To niedorzeczne, żeby kucyk nas rozstawiał po kątach. Co my jesteśmy, myszy czy psy?
Hmm, psy!
No, psy.
Psy nie ciągną, kucyki ciągną. Niech sobie jojczy do skichania.
A? Co tu się dzieje? Ej, rozlałeś mi wodę! O! Ale nie tak ciasno!
Ha, a jojcz sobie ile wlezie, tylko się przy tym nie ruszaj. Wiś na wiomule!
Czy ty mnie nazwałeś mułem?
Ehm...
Chcesz powiedzieć, że jestem brzydka?
A co tam się znowu dzieje?
On powiedział, że jestem brzydka!
Nie, to nieprawda. Nazwałem ją mułem.
Wyniszczona, stara mulica i tak właśnie jest! Widzieliście mnie? Jeszcze dzisiaj rano byłam piękna, ale, ale teraz!
Nie, wciąż jesteś bardzo ładna, panno Rarity.
Tylko tak mówisz na pocieszenie.
Nie, naprawdę jesteś ładna i...
O, o i zgrabna też.
Ani trochę wam nie wierzę! Ja się wam nigdy nie podobałam!
Jak babcię kocham, nie wytrzymam tego!
Spokojnie. Jesteśmy blisko.
Głos dochodzi stamtąd! Szybko!
Musi być tam w środku! Dalej!
Więcej koni do zaprzęgu!
Mm. Nie tak szybko! Ten, kto łapie byka za rogi, musi być gotów na rodeo! Dalej, siostry, damy im nauczkę! I do góry, i na dół! Iha! I to się nazywa rodeo!
Już idę, piękna! Naprzód, Twilight! Ruszamy!
Mogę wiedzieć, co ty wyprawiasz?
Co ci szkodzi? Ten jeden raz.
Ach, zgoda.
Lady Rarity, ja cię uratuję!
Nie wytrzymam, zabierzcie ją!
Ratunku na pomoc! Zabierzcie ją! Byle szybko!
Co takiego?
Histeryczka!
Czepia się nas i ojczy!
Gada i gada!
Proszę, weźcie ją sobie szybko!
Rarity, jesteś cała?
No przecież! Cześć dziewczyny! Znalazłyście mnie w samą porę!
E, w samą porę na co?
Zobaczcie!
Pozwolicie jej wyjść z całym tym ładunkiem?
Tak, jest wasz, tylko ją zabierzcie!
Na zawsze!
Jak to możliwe? Pięć wózków kamieni?
He, powiedz, jak podeszłaś te trzy wielkie psy? To, że jestem damą, nie znaczy, że nie umiem sobie radzić z kłopotami. Owinęłam ich sobie wokół kopytka raz, dwa.
Zaraz opowiem księżniczce Celestii, czego mnie nauczyłaś.
Ja? Czego cię nauczyłam?
Jeśli ktoś jest delikatny, nie znaczy, że jest słaby. Wystarczy trochę sprytu i odwagi, by poradzić sobie nawet w najtrudniejszej sytuacji.
Wszystko się zgadza. Teraz masz dość klejnotów na sto pięćdziesiąt kostiumów.
Chyba że je wcześniej zjesz.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Master Film. Reżyseria Agata Gapońska-Bauman. Dialogi Magdalena Dwojak. Dźwięk Elżbieta Mikuś. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.